Siemano, to będzie taka szybka wrzuta na temat Dooma dwa tysiące szesnaście, którego ja przeszedłem na streamie. E, jestem chory, więc mój głos może być jakiś nie, nie do końca trafny. E, przeszedłem sobie taką oto gierkę Dooma z dwa tysiące szesnastego roku, którego kupiłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za czterdzieści złotych. A, mam dowód zakupu. Kupiłem jako używkę. Bardzo fajnie się grało, podobał mi się, polecam go. To jest gra dla osób, które lubią sobie pochodzić i postrzelać. Nie ma tutaj za dużo zagadek, praktycznie prawie w ogóle. Trzeba tylko znaleźć czasami jakąś kartę, gdzieś coś tam przejść. Są jakieś sekrety, jeżeli ktoś chce sobie odblokować. E, ogólnie gierka na P S cztery działała w trz-, w sześćdziesięciu F P S-ach oraz w Full H D. Jest to coś fajnego dla tych osób, które lubią sobie chodzić i strzelać, tak jak ja. Jest to dobra gierka, żeby pójść i się odprężyć od, y, trudów dnia codziennego. Ja na przykład jestem chory i nie mam za bardzo co robić. Widać to jeszcze, słychać raczej po moim gardło, gardle. No i jest to dobry sposób, żeby po prostu sobie usiąść i się zrelaksować. Tutaj macie przebitki, jak to wygląda ogólnie ta gierka. Macie różne poziomy, one są inne, jeden się różni od drugiego, tak samo potwory są inne. Z biegiem czasu zdobywacie doświadczenie, zarazem bronię sobie ulepszacie oraz swój <coughs> sorry, pancerz. Tak to wygląda. E, no tak jak mówiłem, wszystko chodzi w sześćdziesięciu klatkach. Ja mam polską wersję na P S cztery. Były małe ścinki, ale to bardzo rzadko. Jeżeli z czymś nie macie, nie wiecie jak przejść, to po prostu są poradniki w internecie. Gramy około dziesięć godzin. Ja przeszedłem sobie na najłatwiejszym, żeby się nie stresować, tylko żeby sobie odpocząć przy tej grze. Yy, cały zapis możecie zobaczyć na streamie, jest to na YouTubie u mnie. Yy, co jeszcze mogę zoba-, powiedzieć? No czasami sobie gier, e, gram, ale wtedy, e, za dużo nie rozmawiam, bo się skupiam na grze. Nie mam aż takiej podzielności uwagi. Mogę być streamerem, ale ja tak gram bardziej dla siebie, wiecie. I tak ludzie są już, e, nauczeni, czy podzieleni, powiedzmy sobie tak, mają swoich ulubieńców i tyle. Ja sobie gram for fun, jak mam czas. I to był dobry zakup, muszę wam powiedzieć. To był dobry zakup. Kupiłem to za, e, czterdzieści złotych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przeszedłem to dwa razy. Kiedyś i dzisiaj. Dzisiaj to skończyłem. Także, e, no, opłaca się, gra jest od osiemnastu lat. No co mogę wam więcej powiedzieć? Chcecie się odstresować, pochodzić sobie, postrzelać w ładnej grafice. Wszystko chodzi płynnie. To polecam. Fajna gierka, można sobie tam ustawiać poziomy trudności. E, później można jeszcze sobie raz przejść z tymi ulepszeniami. Także to tyle, chyba temat wyczerpałem.
Gra z dwa tysiące szesnastego roku, a do dzisiaj jeszcze ładnie wygląda. Ostatnio przeszedłem Dark Age'a i też nie, ten Doom nie jest dużo gorszy graficznie od Dark Age'a, który wyszedł na Next Geny, a to już o czymś świadczy. Także dzięki za obejrzenie tego filmiku. Tam macie linka gdzieś, gdzieś tu będzie, tam czy w opisie do mojego streama z tej gierki. No i to tyle, ja idę dalej sobie chorować i zdrowieć, a Was zapraszam do subowania, lajkowania i tak dalej. Dzięki. Co jakiś czas będę tu umieszczał takie małe podsumowanie gier. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie oglądać, to będzie oglądał. Dzięki wielkie. Na razie, cześć.